Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku powiem Wam, czego nauczył mnie rok dwa tysiące dwudziesty w kwestii inwestowania, w kwestii finansów i w kwestii rozwoju osobistego, więc serdecznie zapraszam do oglądania. Na początek opowiem Wam bardzo ciekawą historię. Był sobie król, który rządził pewnym królestwem. W czasach prosperity, w czasach, gdy w, w królestwie działo się naprawdę bardzo dobrze, robił non-stop wystawne przyjęcia, imprezował, trwonił pieniądze tak naprawdę całego swojego królestwa. Ale w momencie, kiedy pogorszyła się koniunktura, kiedy królestwo było słabe, kiedy nastąpiła recesja, król zamykał się w swojej komnacie i tak naprawdę popadał w depresję, co jeszcze bardziej sprawiało, że w królestwie działo się jeszcze i jeszcze gorzej. No i tak było po prostu za każdym razem. Kiedy były te dobre cykle, król imprezował, kiedy były te cykle złe, król zamykał się w komnacie i cały czas e, ślęczał nad swoim losem, płakał i po prostu wpadał w taką bardzo silną depresję. Ale na szczęście miał bardzo dobrych doradców. Oczywiście królowi nie wolno, nie wolno było rozkazywać, więc ci doradcy postanowili, że wykorzystają pewien podstęp. Postanowili, że przygotują specjalny pierścień dla, dla, dla króla, taki, taki pierścień magiczny, że jak go założy, to od razu się poprawi. No i taki pierścień stworzyli, ten pierścień był magiczny w taki sposób, że był na nim napis: to kiedyś minie. I teraz w momencie, kiedy król miał ten pierścień na palcu i widział, że w królestwie dzieje się bardzo źle, to patrzył na ten pierścień i wiedział, że to kiedyś minie. I sama ta świadomość, że to kiedyś minie, bardzo mocno mu pomagała, więc brał się do pracy i w ten sposób królestwo szybciej wchodziło w ten okres prosperity. W momencie, kiedy był okres prosperity, ten król widział na swoim palcu, że to kiedyś minie. W ten sposób przygotowywał się na te gorsze chwile. Nie imprezował już, nie, nie trwonił majątku, tylko przygotowywał się na te gorsze chwile. I w momencie, kiedy nastąpiły te gorsze chwile, król był przygotowany na te gorsze chwile i wiedział, że to kiedyś minie, ale te, te, te gorsze chwile po prostu trwały coraz krócej, bo z każdym razem był coraz lepiej przygotowany. I rok dwa tysiące dwudziesty pokazał, że naprawdę ten okres prosperity kiedyś minie. I w momencie, kiedy pojawiają się gorsze chwile, one też kiedyś miną. Ale jeżeli jesteś na nie gotowy, to wcale nie musi być tak, że w tych gorszych chwilach będzie dla Ciebie znacznie gorzej. Co więcej, kiedy nastąpi kryzys, kiedy nastąpi recesja, możesz to wykorzystać. W momencie, kiedy masz pieniądze, masz odpowiednie nastawienie, masz odpowiednią wiedzę, to Twoja firma może wykorzystać trudne czasy, ale o tym powiemy sobie za chwilę. Przejdźmy teraz do punktu drugiego. Większość ludzi się myli. Kiedy w lutym nastąpiła panika związana z wirusem w Chinach, który okazał się niby bardzo niebezpieczny. W tamtym momencie nie było zbyt wielu danych, więc wszyscy uważali, że ten wirus naprawdę może mieć ogromną śmiertelność. Rynki zareagowały bardzo gwałtownie, tak samo jakby wybuchła trzecia wojna światowa. Więc była szybka, gwałtowna wyprzedaż na rynkach międzynarodowych do tego stopnia, że mus-, musiano e, tak naprawdę stopować notowania i e, musiał interweniować Plunge Protection Team, który jest odpowiedzialny za to, że w momencie, kiedy giełda szybko spada, oni wrzucają ogromne pieniądze na rynek po to, żeby podbić kurs.
To wtedy, kiedy świat próbował się pozbyć akcji, kiedy wyprzedawał się, ja kupowałem z dwudziestoprocentową obniżką. I mówiłem Wam w lutym, że to kiedyś minie. Mówiłem Wam, że znowu będzie dobrze, że nastąpi taki okres, gdzie samoloty za-, zaczną latać, gdzie dzieci pójdą do szkół, my pójdziemy znowu do pracy, bo to kiedyś minie. I w tamtym momencie, jak kupowałem akcje, pamiętam, że na naszej grupie Leć Ponad Wyścigiem, link masz pod tym nagraniem, ludzie pisali mi, że kupuję spadające noże. Możecie sobie odnaleźć tam te, e, właśnie posty, gdzie ja mówiłem, że właśnie kupuję za bardzo duże pieniądze aktywa, a wszyscy mi to odradzali, bo niby będzie tylko i wyłącznie gorzej. dwudziesto-trzydziestoprocentowa, dwudziestoprocentowa wyprzedaż i trzydziestoprocentowa nawet wyprzedaż na niektórych rynkach, e, to naprawdę jest dobra okazja do zakupu. Pod warunkiem, że masz kapitał i możesz go zamrozić na jakiś okres czasu. Za pięć lat, e, będzie znowu okres prosperity. Nie wiem, czy będzie, ale prawdopodobnie będzie. Będzie znowu bardzo dobrze i gospodarka będzie rozhulana i ja wtedy będę sprzedawał te aktywa, które kupiłem właśnie w tamtym momencie. Ale ja też wiem, że to kiedyś minie i znowu będzie okres recesji i wtedy znowu będę kupował. I tak to się naprawdę kręci przez długi okres czasu. Jeżeli jesteś takim inwestorem jak Warren Buffett na rynkach międzynarodowych, działasz od wielu lat, to wiesz po prostu, że następują różne cykle. Są sytuacje, gdzie to się dzieje naturalnie, a są po prostu takie sytuacje, gdzie to się dzieje z jakiegoś powodu. Nie wiem, atak na World Trade Center. E, I tego typu sytuacje już miały miejsce. I wtedy też świat uważał, że już będzie inny. Faktycznie jest inny, ale znowu po wielu latach nastąpiła hossa na rynkach i tak dalej, więc to są po prostu pewne cykle, które się dzieją. Ale musisz wiedzieć jedną rzecz, żeby nie iść za tłumem, bo tłum prawdopodobnie się myli. Zazwyczaj jest tak, że tłum się myli, więc jeżeli chcesz być dobrym inwestorem, chcesz zarabiać większe pieniądze, no to nie możesz cały czas podążać ślepo za c-, całą masą, bo w tym momencie będziesz miał takie efekty jak cała masa. Więc to jest taka rzecz, którą na pewno nauczyłem się w dwa tysiące dwudziestym roku. Nie wiem, czy o tym już mówiłem, ale kiedyś wspominałem, że amerykańscy milionerzy i miliarderzy w czasie prosperity zazwyczaj dwadzieścia do trzydziestu procent tego, co zarabiają, odkładają sobie i w momencie, kiedy następuje recesja, oni korzystają z tych oszczędności, żeby kupować tanie aktywa. I oni to robią cyklicznie. Więc jeżeli chcesz, e, inwestować, to właśnie najlepiej jest inwestować w momencie, kiedy jest źle i kiedy wszyscy mówią, że jest bardzo źle, nie? I że nie będzie już gorzej, że nie będzie już lepiej. I to jest taki moment po prostu, który w pewnym, w pewnym momencie minie i musisz wy-, znaleźć takie dobre aktywa, dobre spółki, które mają szansę przetrwać te trudne czasy i dalej się rozwijać w przyszłości. I ja teraz widzę kolejną szansę, ponieważ ja nie jestem graczem, ale wiem, że C D Projekt mocno zanurkował w ciągu ostatnich dni po premierze. I ja prawdopodobnie, to nie jest żadna rekomendacja, broń Boże, prawdopodobnie będę dzisiaj kupował akcje C D Projektu, e, z tego względu, że ja osobiście uważam, że ten zły okres dla nich minie i oni wprowadzą pewne poprawki do swojej gry, a następnie wszyscy znowu będą mieli szajbę na tą, na, na tą spółkę. E, nie wiem, czy tak się stanie, więc, e, mogę stracić, ale Jest duża szansa, duże, duże prawdopodobieństwo, e, że po prostu ta firma, która jest dobrą firmą generalnie, e, znajdzie sposób, żeby wybrnąć z tej sytuacji, no i, i znowu a, ceny akcji po prostu pójdą w górę. Punkt trzeci. Im mniej bodźców dociera do Ciebie, tym lepiej. Nie wiem, czy wiesz, ale w ciągu pięciu lat jesteś w stanie zrobić więcej, niż Twój pradziadek był w stanie zrobić w, przez całe życie. W ciągu pięciu lat możesz się kilkukrotnie ożenić i rozwieść. W ciągu pięciu lat możesz obkrążyć cały, cały świat, możesz zrobić sobie dzieci, możesz, oni też robili w sumie, e, możesz założyć firmę, możesz zbankrutować, założyć kolejną firmę. Generalnie masz takie możliwości, których nie było kiedyś i życie tak szybko pędzi, że ilość informacji i doświadczeń, które mamy, to jest coś, czego dawne pokolenia nie doświadczały. Zobacz, wybuchła pandemia, telewizja cię straszy, media cię jakieś straszą, internet, ludzie, znajomi i tak dalej. Dodatkowo dochodzą do ciebie bodźce z pracy, z życia prywatnego i po prostu dostajesz taką ilość informacji, że sobie z tym nie radzisz. Dlatego jeżeli chcesz żyć spokojnie, podejmować racjonalnie decyzje i nie popadać w jakieś skrajne emocje, to musisz ograniczyć ilość bodźców. Weź swój telefon, usuń takie aplikacje jak Messenger, jak Facebook, jak YouTube, z telefonu chociaż. Zostaw sobie jakąś aplikację do medytacji i ewentualnie, nie wiem, konto do ba- w banku, żebyś mógł się logować, sprawdzać e, stan konta, ewentualnie płacić. To jest wszystko, co tak naprawdę potrzebujesz. I nie potrzebujesz dużej ilości informacji. I to, że masz taką możliwość, że masz najnowszy telefon na świecie, to nie oznacza, że potrzebujesz korzystać z tego wszystkiego. E, I tak samo jest z ilością informacji. Staraj się ograniczyć e, informacje, które płyną z mediów. Nie oglądaj telewizora, telewizora, staraj się w internecie raczej nie śledzić Onetu i tego typu e, dzienników, które bardzo często różne fake newsy podsyłają, albo informacje, które są mega stronnicze, które cię mogą tylko denerwować. I tak samo jest w swojej firmie. Jeżeli ktoś panikuje, to ty nie panikuj. Zobacz, ja rozmawiałem kiedyś z klientem przez telefon i powiedział mi, wiesz co, to nie jest dobry moment, żeby robić biznes w internecie. A ja mówię, a czym ty się zajmujesz? No sprzedaję przez internet. Mówię, e, dlaczego uważasz, że to jest zły moment? Bo wszyscy mówią, że to jest zły moment, nie? Że, że będzie tylko źle. To było w marcu, ta rozmowa się odbyła. I ja mówię, ale popatrz na swoje zarobki, czy zwiększyły ci się? No zwiększyły mi, mi się, nigdy w życiu nie miałem takich dobrych zarobków jak teraz, nie? Ja mówię, to dlaczego uważasz, że jest źle? Ludzie po prostu panikują, ponieważ dostają mega dużą ilość bodźców informacji, a szczególnie teraz, w tych czasach, kiedy dostałeś mega wiele takich negatywnych informacji, automatycznie nie radzisz sobie z przetwarzaniem, nie wiesz, co jest prawdą, co nie jest prawdą, nie mamy po prostu takiej możliwości oceny aż takiej ilości informacji. Już nie wspomnę o fake newsach, które się tworzą, o teoriach spiskowych i tego typu rzeczach, tak? Więc e, im mniej rzeczy do Ciebie dociera, tym stajesz się spokojniejszy, masz więcej energii, stajesz się bardziej produktywny, bardziej efektywny i po prostu staraj się ograniczyć energię, znaczy ograniczyć ilość informacji i staraj się również zachęcać pracowników, żeby też nie korzystali z tych wszystkich mediów społecznościowych i po prostu jeżeli wchodzisz na tego YouTube'a, to nie wiem, wyznacz sobie pół godziny, godzinę dziennie i wtedy oglądaj wszystkie rzeczy, ale potem wyłączaj to. Odpocznij, szczególnie wieczorem odpocznij, daj swojemu umysłowi odpocząć.
Wyciszyć się przed snem, bo im więcej bodźców, tym stajesz się bardziej zmęczony i bardziej przytłoczony. Punkt czwarty. Zawsze na świecie jest gdzieś rynek byka, co oznacza, że nawet w trudnych sytuacjach ktoś jest w stanie wtedy zarabiać i to całkiem sporo. I na kryzysie można zarobić dużo. A, więc tak, nawet w czasie drugiej wojny światowej były firmy, były marki, które zarabiały dużo, które potrafiły się przeistoczyć i wykorzystać nadarzające się okazje. Każda trudna sytuacja stwarza nowe okazje, nowe możliwości i zawsze gdzieś na świecie jest rynek byka. To nie jest tak, jeżeli dziewięćdziesiąt procent branż leci w dół, to dziesięć procent jest w stanie zarabiać i no, zawsze jest gdzieś rynek byka. Twoim zadaniem jest określić, gdzie jest ten rynek byka oraz jakie pojawiają się nowe szanse i możliwości. Przykładowo, miałeś firmę, która sprzedawała sauny lokalnie yy, i teraz zostałeś, nie wiem, zamknięty. To może warto by było wykorzystać internet. Pojawiła się nowa okazja, nowe możliwości, czyli możesz na przykład generować leady w internecie, a następnie domykać je telefonicznie, czy na przykład lokalnie, stacjonarnie. No teraz był zakaz przemieszczania i tego typu rzeczy, może nie przemieszczania, ale był zakaz spotykania się, to na przykład telefonicznie domykać takie osoby, tak? Czyli generalnie pojawiła się jakaś nowa okazja i właśnie ta trudna sytuacja stworzyła Ci nowe możliwości. I albo Ty się poddasz i stwierdzisz, ok, dobra, zamykam biznes tak jak wszyscy i po prostu będę teraz tylko i wyłącznie czekał, aż to minie, albo szukasz nowych okazji, nowych perspektyw. Zobacz, co się stało z biznesem internetowym. Niektórzy z Was postanowili wejść w ten biznes, wykorzystać tę sytuację, a inni stwierdzili, że to nie jest dla nich, nie? Więc zawsze gdzieś na świecie jest rynek byka i pomyśl sobie, jak te sytuacje, które teraz Ci się nadarzają, możesz wykorzystać. Może warto by było zrobić biznes w internecie i rozwijać go w ciągu następnych lat. I teraz, co, jak w ogóle zacząć taki biznes? Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się, jak ja robię biznes online, to link masz pod tym nagraniem, bezpłatny trening, zapisz się, a pokażę Ci dokładnie, jak to u mnie wygląda. Punkt piąty. Okres kryzysu jest dobrym czasem, żeby coś zmienić w swojej firmie. My, przedsiębiorcy, w czasie prosperity mamy um, taką tendencję tego, żeby robić sobie większe koszty, żeby zatrudniać większą ilość ludzi niż potrzebujemy, żeby kupować nowe maszyny, sprzęty i tak dalej. Generalnie jesteśmy w stanie przeinwestować pieniądze. I jeżeli wszystko się kręci, jest ok, ale kiedy przychodzi kryzys, to jest dobry czas, żeby odchudzić firmę, żeby zwolnić nieefektywnych pracowników, żeby zredukować koszty, żeby pozbyć się leasingów, co spowoduje, że Twoja firma będzie miała kolejny oddech, kolejną szansę, żeby się dalej rozwijać. I zobacz, polski rząd tego nie wykorzystał. I to, co powiem, będzie kontrowersyjne i z pewnością wkurzy wielu z Was, ale muszę to powiedzieć. Uważam, że pięćset plus jest to program, który jest zbędny narodowi polskiemu do tego, żeby się rozwijać, więc mogliśmy powiedzieć w marcu, słuchajcie, no nie stać nas na to, rezygnujemy z tego i będziemy ratowali firmę, tak? Albo będziemy ratowali miejsca pracy. Mogliśmy obniżyć podatki po to, żeby przedsiębiorcy mieli łatwiej, zawiesić zusy z tego programu pięćset plus. Dodatkowo mogliśmy otworzyć w niedzielę sklepy, żeby rozładować ruch. I ja wiem, że nie wszyscy lubią pracować w niedzielę, ale no, nas na to nie stać. Widzisz, my nie jesteśmy Niemcami, że możemy sobie pozwolić na niedzielę wolne. My jesteśmy na dorobku, musimy więcej i ciężej pracować, żeby zarobić sobie na nasz dobrobyt. Dobrobyt nie bierze się z tego, że siedzimy w domu, że nic nie robimy.
Więc jeżeli chcemy mieć dobrobyt, musimy mieć niskie podatki, musimy więcej pracować, ciężej pracować, mądrzej pracować, innowacyjną gospodarkę mieć i wtedy jesteśmy w stanie się rozwijać. To był dobry okres, żeby się rozwijać. No niestety rząd polski to przegapił. Punkt szósty. Zastosuj strategię błękitnego oceanu. O co chodzi w tym błękitnym oceanie? Widzisz, każda branża działa według pewnych norm i schematów. I warto się zastanowić, co powinniśmy robić inaczej, lepiej niż inni, a, a, oraz czego powinniśmy robić mniej. Czyli przykładowo, jeżeli jest sobie jakiś mm, właściciel firmy przewozowej, powiedzmy autobusowej, i zatrzymuje się na każdym przystanku, nawet na tych przystankach, które są nieopłacalne, to może warto by było po prostu tylko i wyłącznie stawać na tych przystankach, gdzie jest opłacalność największa. Tak samo na przykład, jeżeli, nie wiem, duże koszty generują nam kasy, które sprzedają bilety, to może warto by było wprowadzić sprzedaż online. Czyli generalnie stosujemy zasadę błękitnego oceanu, czyli zastanawiamy się, co jest normą branżową, czego nie musimy i nie powinniśmy robić oraz co może, czego, czego powinniśmy robić więcej i co powinniśmy robić inaczej niż inni. W ten sposób, stosując strategię błękitnego oceanu, jesteśmy w stanie się bardzo szybko i efektywnie wyróżnić. Punkt siódmy. Padła mi bateria, więc jadę już teraz z telefonu. Żaden kryzys nie może się zmarnować. To jest coś, co naprawdę warto wziąć sobie pod uwagę, że w momencie, kiedy robi się źle, to jedni ludzie po prostu panikują. Inni chowają głowę w piasek i próbują to przetrwać. A jeszcze inni ściskają poślady i robią absolutnie wszystko, żeby wykorzystać ten kryzys do tego, żeby wzmocnić swoją siłę i markę na rynku. Jeżeli jesteś osobą, która lubi walczyć i rozumie, że pewne rzeczy kiedyś miną, czyli minie ten kryzys, to jeżeli teraz ściśniesz poślady i będziesz ostro walczył, to po kryzysie będziesz znacznie, znacznie silniejszy od swojej konkurencji. Punkt ósmy. Na kryzysie najbardziej ucierpią najsłabsi. Zobaczcie, samolot leci nade mną. I to jest prawda. No niestety na kryzysie najbardziej ucierpią najsłabsi, naj, ludzie, których najłatwiej jest zastąpić i ludzie, którzy się nie rozwijają w ciągu całego swojego życia. I teraz tak, ja w swoim otoczeniu mam bardzo wielu zwolenników Prawa i Sprawiedliwości, tak zwanych pisowców, tak? I ja im powtarzam, że tak naprawdę to oni najbardziej ucierpią, bo każdy kryzys będzie powodował większą ilość wydatków i będzie powodował większe po prostu podatki, tak? I ja też będę je musiał zapłacić, oni będą je musieli zapłacić, ale ze względu na to, że ja na przykład jestem właścicielem spółki, to ja te podatki zapłacę ostatecznie mniejsze, bo ja nie, ponieważ ja pieniędzy nie będę wyciągał ze spółki, e, tylko tyle, co potrzebuję, a resztę będę inwestował. E, druga sprawa jest taka, że jeżeli zarabiasz powiedzmy, nie wiem, milion rocznie, czy tam dwa miliony rocznie i zapłacisz nawet połowę tego podatku, no to jeżeli zarabiasz dwa, to masz jeszcze milion do dyspozycji, tak? A jeżeli zarabiasz trzydzieści tysięcy rocznie i w połowę ci się skasują w podatkach, to zostało ci piętnaście tysięcy do życia. Co, naj, co najlepsze jest to, że jest po prostu takie publiczne pozwolenie i to nie, nie chodzi tylko o PiS, ale generalnie w tym kraju, że pozwalamy Rozpasać się władzy i podnosić im podatki. Oni zabierają nam pieniądze, a potem dają nam ochłapy. I no niestety każdy rząd, który do tej pory rządził, tak robił i my na to pozwalamy. To, co teraz się dzieje, to jest po prostu już absol-, absolutna abstrakcja, ale no my ludzie z tym nic nie robimy i wybieramy cały czas ludzi, którzy chcą podwyższyć podatki i ludzie nie rozumieją, jak to w ogóle działa. Ok, mam nadzieję, że ten materiał Ci się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście standardowo proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę oraz o komentarz. Mam parę odcinków w zanadrzu, które chciałbym przygotować, między innymi o liście adresowej, bardzo mocno mnie o to prosiliście, o reklamie internetowej, więc te odcinki też z pewnością powstaną. Cierpliwości. Mamy koniec roku, więc mam parę fajnych odcinków jeszcze na koniec roku, bo to był naprawdę dobry rok dla mnie i mam nadzieję, że również, również dla Was, a jeżeli nie, to mam nadzieję, że kolejny rok wykorzystacie w stu procentach. Trzymajcie się, siła!